Panie Kopciński, a daj pan kawałek tej kiełbasy.
E? I jeszcze to.
I, i, i jajo, jedne twarde, o.
E gówno.
Panie, a pan wiesz, że głodnemu kiełbasę odmówić to grzech ciężki kościelny jest?
A, głodny się znalazł. Dupę wsadził zapasioną na moje miejsce, a ja pierwszy byłem w kolejności.
Panie, ale ta kiełbasa to moja ulubiona jest.
E? Wypieprzę ze stołka? To dam.
Panie, tu się siku nie robi, panie Ferdku, ani nic, zamknięte.
Jak, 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 jakim prawem? Co? Kto? Co? Po co?
Pan zamknął, powiedział, że się nie godzi.
Nie, kurde, tak ale tak nie będzie!
Kurde.
Otwierać! Otwierać!
Ciszej, spokój, obraz jeszcze nie dotarł.
A, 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 na- a, a zasadził panu, pan powiedział ktoś kiedy kopa w dupę?